Panie Tomku, niewiele ponad 24 godziny do meczu z Zagłębiem Lubin, a okazuje się, że wypada panu dwóch podstawowych obrońców. Co teraz?
Znaczy czterech w sumie, bo jeszcze dwóch dzisiaj wypadło. No nic, szybko poprosiłem prezesa tutaj Czarka Kuleszę, żeby ściągnął moją kartę. No i jutro będę musiał zagrać. No, nie wiem, czy wytrzymam cały mecz, ale się postaram chociaż doświadczeniem i jest takie mądre powiedzenie, lepiej mądrze stać, jak głupio biegać, dlatego będę się starał za wszelką cenę pomóc drużynie. No jak jest taka potrzeba, to jest. No to także w złych momentach trzeba pomóc.
No to duże zaskoczenie zdaje się, że ma pan zamiar wystąpić w tym meczu, choć kiedyś w wywiadzie czytałem, że nigdy pan oficjalnie tej kariery nie zakończył, nigdy tych butów na kołku nie zawiesił. Jakby umiejętnościami na pewno pan nie ustępuje tym obrońcom, którzy występują na obecną chwilę, no ale jak z przygotowaniem fizycznym?
Tak, czuję się rewelacja, muszę powiedzieć. W ostatnim czasie we wszystkich treningach brałem udział. Zrzuciłem wagę ostatnio 4 kilo, także wydaje mi się, że bez problemu sobie dam radę.
Mhm, czyli pomysł pan Tomasz Hajto, grający trener na dłużej? Czy tylko na ten jeden mecz?
Nie, nie, tylko na jeden mecz. No, wierzę, że w następnych kolejkach będą już zdrowi.
Czyli można też powiedzieć, że to takie oficjalne zakończenie pana kariery piłkarskiej będzie w Lubinie.
No chyba tak.
Panie Marcinie, no dzisiaj zaskakująca wiadomość do nas dotarła. Pan Tomasz Hajto ma zamiar zagrać w jutrzejszym meczu.
No tak, tutaj z trenerem Dźwigałą i z trenerem Jurczakiem i z trenerem bramkarzy przedyskutowaliśmy mocno temat. To nie jest dla nas łatwa sprawa. Trener Hajto jest taki, że będzie wymagał takiej 30-minutowej, bardzo intensywnej rozgrzewki jeszcze przed meczem i no, to będzie gwarancją tego, że wytrzyma te 90 minut.
To chyba dla pana największe wyzwanie w karierze.
Powiem szczerze, z takim przypadkiem się jeszcze nie spotkałem. Jest to dla mnie bez wątpienia wyzwanie i no, powiem tak, ja już zaczynam o tym myśleć bardzo poważnie. Myślę, że mogę mieć z tego powodu problemy ze snem nawet.